Wirtualne spacery po Izraelu z Anis Pol Travel. Przy północnym brzegu Jeziora Galilejskiego stoi niewielki, skromny kościółek zbudowany z czarnych bazaltowych kamieni. Upamiętnia on ważne wydarzenia ewangeliczne. To kościół prymatu Piotra. Zgodnie z Ewangelią, powracających z całonocnego połowu apostołów przywitał stojący na brzegu zmartwychwstały Jezus. Gdy usłyszał, że połów był całkowicie nieudany, nakazał im zarzucić po raz kolejny sieć. Wówczas złapali sto pięćdziesiąt trzy wielkie ryby. Następnie apostołowie spożyli wraz z Chrystusem śniadanie. Później zaś Chrystus trzykrotnie zapytał Piotra, czy mnie kochasz? I po jego twierdzących odpowiedziach trzykrotnie nakazał, paś owce moje. W ten sposób potwierdził słowa wypowiedziane wcześniej w Cezarei Filipowej. Ty jesteś Piotr, czyli skała, i na tej skale zbuduję kościół mój. Apostołowie zrozumieli te słowa jako wskazanie przywództwa Piotra pośród uczniów Chrystusa. Do słów tych nawiązuje wykonana z brązu rzeźba znajdująca się przy brzegu jeziora. Autor przedstawił na niej Chrystusa wyciągającego rękę nad głową świętego Piotra w geście błogosławieństwa.
Witam Was ponownie w naszych wirtualnych spacerach po Izraelu. A dziś ponownie gościmy na północy kraju, w Galilei Dolnej, nad Jeziorem Galilejskim. Jesteśmy w Tabce. Tabha to miejsce, gdzie są dwa kościoły. Kościół za mną poświęcony jest prymatowi Piotra. Tutaj Chrystus ukazał się swoim apostołom po raz trzeci po zmartwychwstaniu. Tutaj przekazał władzę nad kościołem Piotrowi, czyli powołał pierwszego papieża. Resztę w naszym odcinku, czyli zachęcam do oglądania. Zapraszam.
Dzisiejszy kościół, pozostający pod opieką franciszkanów, pochodzi z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Stoi jednak w tym samym miejscu, w którym pierwsza kaplica została wybudowana w połowie czwartego wieku. Następnie budowla ta była wielokrotnie burzona i odbudowywana. Wewnątrz kościoła znajduje się skała opatrzona napisem Mensa Christi, czyli stół Chrystusa. To właśnie na niej miało leżeć śniadanie spożyte przez Jezusa i apostołów. Aby upamiętnić obecność uczniów, na czarnym bazaltowym żwirku przed kościołem umieszczono dwanaście kamieni w kształcie serc. Do dziś zachowało się jeszcze sześć. Pośród licznych pielgrzymów przybywających tu z całego świata, miejsce to odwiedzili również urzędujący papieże. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku przybył tu Paweł szósty, a w dwutysięcznym Jan Paweł drugi. Dziś o tych papieskich pielgrzymkach przypominają mozaiki dwóch ołtarzy polowych, które przeznaczono na sprawowanie Eucharystii przez grupy pielgrzymów nawiedzających to miejsce.
Dziękujemy, że byliście z nami podczas tego niezwykłego wydarzenia. Serdecznie zapraszamy do uczestnictwa w kolejnych naszych transmisjach spacerów po Izraelu. Zapraszamy również do subskrypcji naszego kanału na YouTube Anis Pol Travel oraz do obserwowania nas na Facebooku i śledzenia naszej strony w w w kropka izrael dwadzieścia cztery kropka p l. Zachęcamy również do zakupu naszej książki Sababa, czyli Izrael z przymrużeniem oka, którą dostać można w naszym sklepie internetowym Sababa, dostęp z portalu Izrael dwadzieścia cztery.